Niesforne żołędzie i marudny dębiak.
Słyszysz to, Kicku? Muzyka. Kicek. Kicek, to ty. O, jaka wspaniała melodia.
Dziękuję, Rosie. Sam ją wymyśliłem.
Jestem pod wrażeniem. Jaki piękny dzień.
Doskonały dzień do zabawy. Chodź, Rosie. Ui!
<laughs> Muszę się najpierw przebrać, łuptasku. <laughs> Okej, kochani, w co dziś się pobawimy? O!
Co jest z nimi nie tak?
Ra! Powiem ci, co jest nie tak. To wina dębiaka.
Dębiaka?
Dębiaka?
Był taki zrzędliwy. Powiedział, że brzmi jak kruk, kiedy próbowałem dołączyć do porannego śpiewu ptaków.
I nie chce oddać mi mojej piłki. Utknęła w jego gałęziach.
Kiedy przeczytałam mu specjalny dębiakowy wiersz, tylko ziewał.
A kiedy zapytałem go, czy mógłbym podrapać sobie plecki o jego korę, powiedział mi, żebym ocierał się o kogoś innego.
Czasami może być trochę marudny.
Ra! To nie jest trochę. On jest bardzo marudny. I kiedy mówię bardzo, mam na myśli bardzo.
Lepiej pójdźmy i dowiedzmy się, co jest grane, Kicku.
Rosie, czy ty to słyszysz?
O-o.
Hej, złaźcie! O, nie tutaj, o! Dlaczego one zawsze po mnie skaczą?
Ponieważ jesteś taki kickowy. <laughs> Chodź, zobaczymy, co u dębiaka.
Tylko mi tam nie rozrabiać, żołędzie. Aaaa.
Ty zaczynasz?
Ym, witaj, dębiaku.
Witaj, Rosie. Cześć, Kicku.
Było ym, trochę skarg.
Tylko nie te żołędzie.
Nie, nie na żołędzie. Na...
Ciebie.
O!
Wszyscy mówią, że byłeś bardzo zrzędliwy.
Nic na to nie poradzę. Te małe żołędzie hałasowały przez całą noc. Nie zmrużyłem oka. Jestem zmęczony. To wszystko.
Wiem dokładnie, co masz na myśli. Kiedy Rosie jest zmęczona, robi się taka marudna.
Co?
Słuchaj, dębiaku, teraz jest cicho. Może się zdrzemnij. A my pójdziemy poszukać żołędzi i zobaczymy, czy uda nam się je trochę uciszyć.
W porządeczku.
Żołędzie, żołędzie, chcę z wami porozmawiać.
One myślą, że się z nimi bawimy, Rosie.
Pobudka, dębiak.
O, o.
Nie musisz przepraszać. Co się stało, to się stało. Daj na zgodę.
Ech, zgoda. Teraz, jeśli nie masz nic przeciwko, chciałbym trochę pospać.
Pospać? A, ale ja się chcę bawić.
Ja chcę spać.
Rozumiem. Wolisz spać niż spędzić czas ze mną. Ha. Cóż, wiem, kiedy jestem niechciany. Żegnaj, dębiak. Na zawsze.
O.
Czekajcie, chcę tylko porozmawiać.
Dobra, żołędzie, zatrzymać się już! Powiedziałem stop!
Nie złapiesz mnie!
Ła! Znowu to zrobili! Skoczyli na mnie!
O, o, o. To kto tam?
To ja! Proszę, czy mogę odzyskać moją piłkę? Proszę!
Ale ja tu próbuję spać.
A ja próbuję grać w piłkę. Wielkie dzięki!
O, proszę bardzo, Filip. O, potrzebuję tylko trochę snu. O.
Tylko nie na mój hamak! Przestańcie, chodźcie tu! Ło, ło! Rosie!
Tu jesteście. Hej, przestańcie! Chodźcie tu! To nie zabawa. Muszę z wami porozmawiać. Co one teraz knują? Biegnę, Kicek! Kicek!
Rosie, chcesz się dołączyć?
Nie, nie chcę.
Wow! Dzięki, Rosie.
Teraz mam do was małą prośbę. Chodzi o dębiaka.
Skokowy odjazdowy skok.
Nie, czekajcie!
Stop! Wracajcie!
O, takich nigdy nie złapiemy.
Jak możemy sprawić, by te wredne żołędzie były cicho? Spójrz na nie. One naprawdę muszą się uspokoić.
O, o, o jak miło.
O, przestań, Bruno.
O, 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 o.
Potrzebuję trochę snu.
Spójrz, Kicek, są takie ciche.
I spokojne.
To twoja melodia. Kicku, nie przestawaj grać. Mam pomysł. Niech za tobą pójdą, Kicku. <laughs> Okej, wy malutkie, wredniuteńkie żołędzie. Chcę was prosić o dużą przysługę dla pewnego dębowego drzewa.
O, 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 no chodź. O, o, ej. O, pom, pom, pom. Pom, pom, pom. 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 Pom, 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 pom. Pom.
O, podoba mi się to. Bardzo mi się podoba. Jaki piękny śpiew.
Miło cię znów zobaczyć uśmiechniętego, Dębiak.
A my mieliśmy małą pogawędkę, prawda, żołędzie?
Tak, Rosie.
Hej, moja piłka! Och, dzięki, Dębiak!
O, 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 o,
Podrap się o mnie, Bruno. <laughs>
o, dzięki.
Witaj, Olu. Czy mogę jeszcze raz usłyszeć twój wiersz?
Tak. <clears throat> O, piękne drzewo z ciebie, zazdrości każdy dąb. Co mówisz zawsze mądre jest. Kochamy mądrość twą. <laughs>
Dziękuję, Olu. Myślę, że już wiem, jak uciszyć te małe żołędzie. <laughs>
Zaśpiewaj im kołysankę.
Myślę, że też się zdrzemnę. Ach.
Ym, Kicek, co miałeś na myśli, mówiąc, że jestem marudna? Z całą pewnością nie jestem marudna, jak jestem zmęczona.
Chciałem tylko, żeby dębiak poczuł się lepiej.
O, w takim razie okej.
Hej, chciałabyś usłyszeć mój wiersz? Jest cały o tobie.
Tak, z przyjemnością.
<clears throat> Gdy widzę, jak moja Rosie się śmieje, ze szczęścia buzia mi promienieje.
O, jak słodko.
Takich momentów nie ma jednak dużo, bo Rosie zazwyczaj jest straszną marudą.
<laughs> Bardzo śmieszne, Kicek. <laughs> Nie jestem marudą.
Chodźmy na bal świetlików.
O,
Biedny Kicek. Przyniosłam ci coś do picia.
o, głupie przeziębienie. Dzięki. O, czy możesz mi podać chusteczkę?
Biedactwo. Chyba nie będziesz mógł pójść dzisiaj wieczorem z nami na bal świetlików.
Dzisiaj? Bal świetlików jest dzisiaj? Tylko nie to!
Przykro mi, Kicku. Niestety jesteś zbyt chory, żeby iść z nami.
Nie! Wyzdrowiej, Rosie! Nic mi nie jest, serio! A, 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 ciu! Dębiaku, małe żołędzie są równie przejęte jak ja.
To prawda, Olu, z tą różnicą, że one nie wiedzą, co to jest bal świetlików. Nigdy na nim nie były. Żołędzie, uciszcie się już. Opowiem wam o wielkim balu świetlików. Dzisiaj, w chwili, gdy słońce schowa się za wzgórzami, małe świetliki wylecą ze swojej jaskini. Będą świecić w ciemności i tworzyć przepiękne wzory na niebie.
A my się przebierzemy i będziemy tańczyć.
A później zrobimy świetlikom ucztę z ich ulubionych listków.
Kto pozbiera ze mną listki?
Ja!
Ja! Bal świetlików! Widzisz? Nic mi nie jest, tak jak mówiłem.
Kicku, proszę, wróć do łóżka. Nie możesz chodzić w takim stanie.
Nic mi nie jest. Patrz, pokażę ci.
Kicku!
O, Chwila. A, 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 a psiu!
O, ciekawe, kto to taki. Cześć, Olu.
Cześć, Rosie. A mam dla ciebie wiadomość od Zofii. A psiu! O, cześć, Kicku. Zofia mówi, a rozbłysną piękne światła, a, ale, ale nie wszyscy je zobaczą, czy coś takiego.
Aha, dobrze. Muszę się dowiedzieć, o co jej chodziło.
Tak, to, to chyba ma związek ze świetlikami. Idę na bal, a ty, Kicku?
Kicek kiepsko się dziś czuje.
O, biedactwo. Zostanę z nim, jeśli chcesz.
Dzięki, Olu. Przekonaj go, żeby wrócił do łóżka.
A, psiu!
Pa, Kicku. Idę na chwilę do Zofii. Niedługo wrócę.
Wiesz co? Wcale nie muszę wracać do łóżka. To tylko przeziębienie. Mam pomysł. Chodźmy na spacer. Ale Rosie mówiła. Wiem, ale nic mi nie jest. <laughs> I zaraz to wszystkim udowodnię. No, no dobra. No to chodź. Hmm, ale dokąd? Może pomożemy im zbierać listki dla świetlików.
Widziałam już wiele cudów, ale takiego balu jeszcze nie. Cóż, i chyba już nie zobaczę.
Ale dlaczego nie?
Świetliki latają za nisko, stąd nie zdołam ich zobaczyć. Wielka szkoda.
Hmm, musi być na to jakaś rada. Na pewno coś wymyślę. Obiecuję.
A, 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 psiu! Kicek źle się czuje.
Weź go stąd! Weź go stąd!
O, spokojnie, dzióbku.
Możemy się zarazić tym, tym, te, te, no cokolwiek to jest. No, jeśli się rozchoruję, to nie pójdę na bal świetlików.
To zwykłe przeziębienie.
Zwykłe? Nie istnieją zwykłe przeziębienia.
Dalej, dalej, głupie liście, głupie.
Oj.
Wszystko w porządku?
Nie martw się, Kicku. Ale co ty tu robisz?
Bardzo przepraszam, ja... Ale to nie twoja wina. Chciałem się przejść, ale teraz z wielką chęcią wrócę do łóżka.
Tak, to dobry pomysł. Chodźmy.
Nie ma szans, żebym poszedł na bal świetlików, prawda?
Nie, obawiam się, że nie. Ale zostanę tu z tobą.
Nie, nie! Musisz pójść ze wszystkimi.
Nie, w porządku. Nie tylko nas ominie bal. Zofia też się smuci, bo od niej nie będzie widać świetlików.
Serio? Szkoda, że one latają tylko koło placu zabaw. Wiesz, gdyby latały po całym ogrodzie, to Zofia mogłaby je zobaczyć.
Kicku, masz rację. Pobiegnę tam, póki nie jest za późno. Leż sobie spokojnie, niedługo wrócę. Obiecuję.
O, psiu!
Hmm, nigdy nie zobaczę balu świetlików. Ale niech moi przyjaciele się nimi radują.
Bal świetlików, bal świetlików, bal, bal, bal! Świeci, świeci, bal, bal, świeci, bal! Uuu, gdzie one są? Przybądźcie!
Za chwilę tu będą.
O, o.
Ojej!
Czekaj na mój znak, dzióbku. Dobrze?
Aha.
Teraz leć! Chodźcie tędy. Za mną!
Ojej! Rosie, czy to były?
Świetliki? Tak. Chodź zobaczyć. Są wspaniałe.
Ale super! A, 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 psiu! Idziemy!
Dzięki, Rosie. Jesteś cudowna.
Dobrze, dzióbku. Następny przystanek.
Twój plan zadziałał. Świetliki nie mogą oprzeć się naszej listkowej pokusie. <laughs>
O, widziałam już wiele cudów, a teraz dzięki wam widzę kolejny.
Kicku, dlaczego muszę leżeć w łóżku? Przecież nie jestem chora.
Nie o to chodzi. Mam dla ciebie prezent. Chcę ci podziękować. Nie byłem grzecznym podopiecznym, co?
<laughs> mm, nie.
Są tam kwiaty, sok, jogurt i ciepła babeczka.
Dziękuję, Kicku. O!
Co?
Jest jedna rzecz, która sprawi, że będzie idealnie. Przyniósłbyś mi niebieskie pomarańcze?
Co? Jak to niebieskie?
Nabrałam cię! <laughs> Widzisz? Ja też nie jestem dobrą podopieczną. <laughs>
No. <laughs>